Po trudnym rozstaniu lub zdradzie, pierwszym krokiem do odzyskania wewnętrznego spokoju jest zaakceptowanie swoich emocji. Nie bój się czuć smutku, złości czy rozczarowania, to naturalne. Daj sobie czas na żałobę, ale nie pozwól, by te uczucia cię przytłoczyły. Zamiast skupiać się na przeszłości, spróbuj znaleźć nowe pasje. Może to być sport, sztuka czy podróże, coś, co pozwoli ci odkryć siebie na nowo. Ważne jest również otoczenie się wspierającymi ludźmi. Rozmowy z przyjaciółmi mogą przynieść ulgę i nowe spojrzenie na sytuację. Nie zapominaj o dbaniu o siebie. Regularna aktywność fizyczna, zdrowa dieta i medytacja mogą znacząco poprawić Twoje samopoczucie. Pamiętaj, że każdy koniec to nowy początek. Wykorzystaj ten czas, by stać się silniejszą wersją siebie. Wewnętrzny spokój jest w zasięgu ręki, wystarczy, że zaczniesz od małych kroków.